Dziękuję, panie marszałku. Panie ministrze, leżakowania wymaga wino. Konwencja chyba nie. Przy okazji procedowania tej ustawy, panie ministrze, mam takie pytanie. Ono się pojawiało w tej czy innej wersji. Dlaczego tak długo trwają prace dotyczące ratyfikacji? I wiem, że pan za chwilę powie, że tak się działo od lat. Tak rzeczywiście jest, bo przykładowo ustawę o ratyfikacji Konwencji o ochronie dziedzictwa architektonicznego Europy sporządzonej 3 października 1985 roku przyjęto 13 maja 2011 roku, po ćwierćwieczu. No ale przed rokiem, 27 października, ustawę o ratyfikacji Konwencji o ochronie podwodnego dziedzictwa kulturowego przyjętej 2 listopada 2001 roku, czyli prawie lat 20. Panie ministrze, czy mogę prosić o odpowiedź na pytanie, jeśli nie teraz, to na piśmie, być może w porozumieniu z Ministerstwem Spraw Zagranicznych, ile jeszcze jest zapomnianych, zakurzonych takich konwencji i czy one są odkurzane przypadkowo, czy też jest jakiś w tym styl i sens pracy? Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.